Piwem oraz winem, no bo przecież piwiarnia naukowa.
To musi być najlepszy.
To musi być najlepszy eksperyment.
Zawsze na koniec jest najlepszy.
Ale najpierw poprosimy jednego ochotnika.
Tak, zrobimy z ochotnikiem. Sami nie będziemy robić, bo już się zmęczyliśmy.
Ochotnikiem. Czy ktoś jest... O, tam, tam, zapraszam.
Tam jest!
Mamy nawet ochotniczkę, świetnie się składa.
Ochotniczkę.
Brawo dla ochotniczki. Ochotniczka jeszcze nie wie, że musiała się wykazać sporą odwagą. Jako że no przecież z nami będzie tutaj na scenie występować. Ochotniczka będzie utrwalać sobie wiadomości o kawitacji. Zapraszamy ochotniczkę do miski. Znaczy nie do środka, o!
Mamy tutaj wino kolejne.
Białe wino, jak widać.
Białe wino, przezroczyste wino. A ochotniczka nasza zostanie wyposażona w narzędzie profesjonalne, eksperymentalne narzędzie. Ja dla dobra nauki się poświęcę i teraz ochotniczkę nagrodzimy dużą nagrodą, jeśli ochotniczce się uda kawitacyjnie.
Oderwać denko od butelki.
Tak, ja trzymam.
Wiemy już jak.
Ale ile prób?
Może być za trzecim razem.
Ja się trochę boję.
Z palcami czy bez?
My tu mamy...
Tak.
Załóż sobie.
Safety first! Ale jeszcze jedne.
Przepraszam, a ona?
No chwileczkę, no szukam lepszych, prawda? Gdzieś tu były lepsze. Marcin, odstąp swoje.
Nie. Profesjonalnie muszę.
No jest, jest. To ja może wyjmę zawartość tej miski, bo to przecież głupio tak z innymi, prawda?
Jeszcze tym w pierwszych rzędach powinniśmy okulary kolarskie rozdać.
Ci w pierwszych rzędach to już powinni zginąć wcześniej. Dobrze. Wszystko gotowe? Można zaczynać. Zatem otwieram nasz program już. Proszę bardzo.
Ja może oddam mikrofon.
<laughs> Uwaga na palce.
No prosimy, prosimy.
Brawo! Raz.
Jeszcze raz.
Dwa!
I od razu mamy kwiaty w podzięce. I nagrodę mam tutaj w kieszeni, jest to wejściówka do kina Kika na dowolny film do dnia, o dalekiego dnia. Proszę bardzo.
I zapas w drugą.
Na seans.
No i tyle. Dziękujemy bardzo.
Dobrze, dziękujemy jeszcze raz bardzo. Ostatniej piwiarni naukowej. No i z tego, co mi wiadomo przynajmniej, to już jest koniec programu na dzień dzisiejszy.